Ten, ale o ciszę proszę, dobra? Tak wyjaśnię zasady krótkie, co nie? Eee, drużyny z tej samej grupy nie mogą trafić na siebie, drużyny, które są rozstawione, nie mogą trafić na rozstawione, wiadomo. Najpierw losujemy drużynę rozstawioną, a później losujemy drużynę do tej rozstawionej. Czyli tak, jeżeli chodzi o e, drużyny rozstawione, są to pięć G, Komono, Galapagos, Elektryczne Kalafiory, Dywizjon trzysta trzy. I po kolei pięć G może trafić na Siekierę, Piłę, Pechowców i F C po nalewce. Komono, Galapagos może trafić na Blaugranę, Pechowców i F C po nalewce. Elektryczne Kalafiory mogą trafić na F C po nalewce, Pechowców, Blaugranę i Siekierę. A Dywizjon trzysta trzy może trafić tylko na Blaugranę i Siekierę. I zaczynamy losowanie. Pierwsza drużyna rozstawiona.
Jeszcze!
Cicho, kurwa, szybciej.
Mam wyciągnąć?
Kalafior.
F C Common Law Galapagos.
Jest! Jest! Jest!
No tak, nie, nie, nie.
Wszystko po naszej myśli idzie tak.
Co mam zrobić?
Komono Galapagos może trafić na Blaugranę, Pechowców i F C na le po nalewce, czyli tutaj, tutaj odłóż.
To już odstawić?
Dawaj na Teraz, nie, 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 nie. Teraz tak, składamy te i tutaj do tego kubeczka.
Aha.
Składaj F C po nalewce.
No ja poskładam.
Losuj od razu nas.
Blaugranę i Pechowców.
Od razu odłóż, nie?
Ale już nie wkładamy?
Nie, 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 wkładaj w ten.
Nie.
Wkładaj.
Kapselek.
Dawaj.
Tam na U F takie półeczki mają.
A nie mamy jeszcze, się nie, dorobili, nie dorobiliśmy.
Kinder niespodzianki.
Właśnie, ja jedno wyrzuciłem ostatnio.
Trzeba na udział w fazie pucharowej brać jeszcze dwadzieścia pięć od osoby.
Tutaj?
Tak?
Szklane kule, rybkę wyleję.
Brawo, Ania.
Nic nie rozumiem.
Nie, może za to?
To chyba Grzesiek za...
Słuchaj, to jest...
Jeszcze, jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeszcze raz?
Maciek łatwiej wejdzie.
Z jedno spisowe poszło na takie sprzęty.
Dobra.
No.
Sprzęt.
Pomieszaj tak!
No.
Shake it, baby.
I co teraz z tego?
Nie, z tego.
Ania, przemaluj włosy.
Czyli Komono Galapagos trafia na...
No. Ale emocje, ale emocje.
O kurde, to ostatnie.
Nalewko.
Pechowcy!
Nie! Nie!
Co?
Kurczę! Kurde, mogliśmy na piechotę, no. A stawiałem na co innego buka, no. Tam przez ciebie pięćset złotych przegrałem.
Nie wiadomo jeszcze.
No co ja zrobię?
Czuję to.
Czyli pechowcy odpada.
Wyrzucamy.
Tak to nie będzie. Ja piszę odwołanie od tej decyzji. Losowanie było sfałszowane.
To źle jednak.
Dobra, losujemy kolejną drużynę.
Nieodpowiednie na oświetlenie było.
E, rozstawioną.
Losuj.
Sam se ciągnij gnoju jeden.
Co to za seksistowskie żarty?
Kolejną drużynę.
Dywizjan.
Jest!
Brawo! Jest! Brawo.
Panowie, ja do domu się śpieszę.
A teraz A, się, a tu potem jakiś protokół, a tu potem protokół z losowania powstanie?
Będziemy my!
Co mówisz?
Protokół z losowania.
Tak, tak, wszystko jest nagrywane.
Będzie? A odwołanie do którego można?
Tutaj do kolegów trzeba odwołania, on już pisał, on ma wzór.
Ania, pamiętaj, Blaugrana.
Dawaj blokran od razu.
Dobrze, będzie Blaugrana.
Czego? Po koks jakiś skoczył.
Siekiera, tak?
Słyszałem.
Daj, bo szybciej, bo serce
Nie ma, nie ma takiej siekiery.
Ale każdy czeka.
Ania, pamiętaj, Blaugrana.
Dobrze, będzie Blaugrana.
Spróbuj tylko.
Ten po lewej.
Ty, ty nie, ty, ty nie.
Czy nie otworzył?
Ania, ten po lewej, ten, ten po lewej.
Z dywizjonem zagra.
Daj Blaugranę.
O Jezu, one się złączyły.
No.
Chcesz z nami grać?
Uwaga.
Dobra, nie będę tam.
A, coś pomyślała.
No dobra, jeszcze raz.
No ciepło jest.
Przepraszam, a gdzie jest notariusz?
Blaugrana!
Ale meczyk ćwierćfinału.
Kolejny Grand Derby.
Grand Derby.
To ja już się łasa nie pokazuję. Jak każdy przyjdę do meczu.
Bardzo dobrze.
No i w sumie to już jest całkiem nieźle.
Już nie trzeba losować, resztę wiadomo.
Możemy zbierać się.
F C po nalewce. Dobra, losujemy następną drużynę rozstawioną.
Hmm?
To jest.
Teraz my.
Dawaj kalafiorów tam.
Nie mieszaj, już nie trzeba.
O. Uwaga, uwaga, uwaga.
Elektryczny.
Elektryczny kalafior!
Siekiera piła musi być.
Nie, ja mam wniosek Mecz chciałbym przełożyć.
Dawaj teraz nas, Anka, dawaj radę. Podejrzyj.
Bo będziesz spała na balkonie.
Czuję ten pan, Anka.
Elektryczne kalafiory mogą trafić. Cisza! Na F C lub
Adi.
A my musimy przełożyć.
Nie możemy.
U mnie nie będzie.
Nie mogą, nie gotowi.
Tak jak, jak teraz.
Tak jak
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Anka pół litra ma.
Anka, bo jak źle wylosujesz, to z pięć G gramy.
Z buta do domu wracasz, jak źle
Daleko mam.
Bo cię Zduńczyk do domu nie puści.
Bez niego nie gramy. Nie gramy bez niego.
Ciepło jest.
A jeszcze oczywiście wylosujemy półfinały od razu.
Jeden,
No tutaj, tak?
Dezerteruje do Włoch na ten czas.
Tak. No ja już rozmawiałem. No.
Alka, dawaj, dawaj.
trzy, dwa, jeden, zero, start. Mam.
Z kalafiorami zagra.
F C, ale co?
F C? Jest!
Na lewce.
Aż tutaj trailer przed spotkaniem rzucił. Tak o.
Teraz otwarta drużyna rozstawiona.
Jeszcze raz, jeszcze raz, zdjęcie zrobię od razu.
Panowie, jeszcze losujemy finały.
Zobaczcie sobie w oczy tak gdzieś. Dobra, to na razie.
pięć G
pięć G.
A i jeszcze kebaby dla zwycięskiej drużyny.
trafia na F C Siekierę Piłę. I jeszcze losujemy półfinały.
Jak to się trafiła?
Finał jeszcze. Finał od razu, kto w finale?
Wykrapiałam.
Odczytaj pary te ćwierćfinałowe.
E, to czytaj Aniu, czytaj Aniu.
Odczytaj na głos. Pary ćwierćfinałowe to.
F C Komando Galapagos przeciwko Pechowcom.
Ruch Chorzów.
Dywizjon trzysta trzy przeciwko Blaugranie. Elektryczne Kalafiory przeciwko F C Ponalewce oraz pięć G przeciwko F C Siekiera Piła.
To będzie coś elektryzujący mecz.
To.
A teraz wylosujemy potencjalne pary półfinałowe.
<laughs> Jaka pewność.
Czy co z dywizjonem dopiero w finale? Dobrze, z siekierami będzie finał.
Chłopaki, wy macie tendencję sportową.
Chyba nie.
Ostatnio więc były przegrany, raz była wygrana.
Dobry mecz.
Alka, masz piw.
Ale był przegrany nie bez powodu.
Litra miało być.
Ale nie było wolnego losu, miałeś wolny los. Wylosować to.
Tu jest czwórka.
Dobra.
Gdzie wrzucić?
Tutaj, z tego kubeczka. Tak. Wylosujemy teraz potencjalne pary półfinałowe.
Jak wszyscy nie zabiją. Dwójka.
Dywizją, słaby ten dywizjon, nie trzeba.
Drużyna numer dwa.
Dwa.
Czyli zwycięzca pary Dywizjon Blaugrana
Na czwóreczkę.
zagra przeciwko.
Będzie cztery.
Daj czwórkę, daj czwórkę.
Cztery będzie.
Daj czwórkę.
Daj, daj trójkę.
Daj czwórkę.
Cztery.
Daj czwórkę.
Ja powiedziałem cztery.
Daj czwórkę. Patrz, daj czwórkę.
Trzy.
My.
I tak nie przyjdziemy.
Dalej losować.
Dla formalności losujemy oczywiście.
Uwaga! Co to może być?
Oczywiście kto będzie, kto będzie gospodarzem.
Co to może być? Jedyneczka.
Zwycięzca pary numer jeden, Komono Galapagos Pechowcy. Zagrają przeciwko.
Siekiera piła komu? Siekiera piła.
Napisz siekiera piła.
Ale, a może tam sześć jest?
Anka wolnego losu na
A może tam sześć?
Cztery.
Zwycięzca pary numer cztery, pięć G, F C Siekiera Piła. Teraz poproszę kapitanów wszystkich drużyn, żeby zostali.
Super.
I
Dziękujemy wam za obecność i trzymajcie się. Za tydzień się widzimy. Na razie.
Grzesiu, to takie... Grzesiu, za losowanie, trzymaj za losowanie. Nagraj to, że za losowanie.
Poczekaj.
Poczekaj, czekaj.